Widzowie, i na tym odcineczku możecie się zapytać, w jakim jestem pokoju. Jestem w moim pokoju, tak jest, macie tutaj tylko kawałek mojego biurka. Więc no, tak jest. <laughs> Więc widzowie, jak widzicie, na stole już mamy paczuszkę, bo mamy trzecią paczuszkę? Drugą, nie, trzecią paczuszkę, widzowie, tak jest, trzecią paczuszkę. No i będziemy ją otwierać oczywiście. Mamy już tutaj nożyczki przygotowane i mamy już całą paczuszkę, teraz będzie głośno. Powinno być głośno, nie wiem. Mamy taką paczuszkę, widzowie, więc teraz może sobie ją otwórzmy. Tak jest, otwórzmy ją. Ja w ogóle przed odcinkiem już tutaj są takie dziurki, prawda, widzowie? Pokażę wam. Są takie dziurki, a ja przed nie sobie patrzyłam, no bo już jestem niecierpliwą osobą. Ja nigdy nie lubię czekać. Tak jest, widzowie. Więc tak, teraz sobie otwórzmy. Ja się boję, że teraz coś tutaj rozcinam, ale już nic chyba nie porozcinam. Więc tak. La la. La la la. No oczywiście, że nie chcę do końca się ciachać. Okej, widzowie. Jest tego dosyć sporo. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Nie wiem, w sumie tego raczej nie będziecie widzieć. Ale pierwsze, co tutaj widzę, tutaj jest... Czy wy to słyszycie? Co to jest? Okej. Super Store Deep, czyli są lizaki. Proszę bardzo, widzowie, to są lizaki jednorożcowe. Aha, dobra. Tutaj trzeba będzie jakby są te... Nie wiem, jak to nazwać. Właśnie diamenciki może? Nie wiem, jak je nazwać, widzowie, więc okej, więc fajnie. Patrzymy, co jest dalej. Ja tutaj sobie dłuższe widzę, więc może nie będziecie za bardzo widzieć. Więc tak, co my tutaj dalej mamy? O, paczuszka Minecraftowa, bo jest teraz mi film Minecraft, widzowie. Ileś tygodni, może miesiąc temu wyszedł, bo dzisiaj jest 4 kwiecień. Tak, to jest kiedy to nagrywam. I tutaj mamy, patrzcie, co możemy tutaj sobie znaleźć. Ja chcę, bo to są dwie figurki nieznane, czyli są po prostu, no, nie wiem, legendarne. Ja bym chciała je bardzo dostać. Tutaj w sumie są takie, tylko nie ma tych menadżerów, więc to bardzo Smutne <laughs> chyba, nie wiem, widzę. Patrzymy dalej. Jeszcze mamy paczuszkę, nie wiem, co to jest. Ej, widzowie, naprawdę, naprawdę nie wiem, co to jest. Ale tutaj jak widać, o, tutaj jak widać, tutaj trzeba najpierw wlej trochę wody do miski, włóż kota do środka, umyj go i zobacz, jaki jest śliczny. Jeszcze siedzą w ciemności. Ubróć go znowu. Kto jest w środku? Czas na kąpiel. Brudaski w kąpieli kotki? Czy kotki w ogóle lubią wodę? Nie wiem, no ale dobra. Potem sobie otworzymy. W sumie możemy teraz nie otworzyć. Dobra, widzowie, etam. Może to nie będę teraz otwierać. W sumie dobra, nie mam teraz miski z wodą, więc niestety nie będę mogła tego pokazać. Więc na następnym odcinku oczywiście, że to nagram. No, może na końcu odcinku to nagramy. Więc tak, otwieramy Minecraftowe cośko. Moje ulubione słowo to cośko. Naprawdę na każdym odcinku mam słowo cośko, co jest bardzo dla mnie dziwne. Więc tak, na razie nie widzę, czy to jest zapakowane, czy nie. Tak, nie. To jest tutaj, tym jakby tym. No a tutaj już nic ciekawego. No tutaj będzie śmietnik, widzowie. Tak, patrzymy, co my tu mamy. Ej, to jest ciężkie. Mamy tutaj zombiaka. Poczekajcie sobie. Bo to wam pokazać. Nie, poczekajcie, ja chcę wam jakoś to pokazać, ale nie wiem jak. Tak, o, tak wam pokażę. Patrzcie, jaki zombiak. Fajny. To jest coś tam napisane, ale nie wiem, co jest napisane. Dobra. Tutaj sobie, nie, żebyście może widzieli. Tutaj będą wszystkie figurki na dzisiaj. Niestety nie trafiliśmy jakiegoś legendarnego, można tak powiedzieć, ale to nic, widzowie. Ups, no dobra, nieważne. Teraz może otwórzmy sobie te kotki, które jak widać lubią kąpiel, co mnie bardzo dziwi. Aha, widzowie, ale kotek. Widzowie, on jest taki brudny, dlatego go trzeba umyć. Jeśli go umyjesz, to można go pobrudzić jeszcze raz. Po co wrócić jeszcze? W sumie fajne, fajne to jest, mi się podoba. I tutaj mamy szczotkę. Taką o szczoteczkę. O, proszę bardzo, widzowie. Na razie brudnego kotka też tutaj odstawimy. O. Fajne, widzowie, to też idzie tam.
Tam spadła, no tam no. <laughs> Potem zrobimy to może na koniec odcineczka. A teraz patrzymy, co my tu mamy dalej. Jest jakaś saszetka i to jest Sonic. Patrzcie, to w ogóle jest... To jest jakby z Pepką. <laughs> Sonika tutaj mam, a tu są bryloczki. Ulala. Dobra, otwórzmy sobie od razu Sonika. Ja Sonika fanką nie jestem. Ale no, znam osobę, która lubiła, nie wiem, czy teraz lubi Sonika. No ale no. <laughs> I mamy taki obryloczek, taki o fajny, coś tam pika, ale dobra, nieważne. Taki oto fajny bryloczek, ładny. Czego gdzieś powieszę? Nie wiem. Zobaczymy, widzowie. Odstawiamy tutaj, gdzie mamy całe zbiorowisko, <laughs> co dzisiaj otworzyłam na razie. Patrzymy i tutaj jeszcze jest jeszcze jedna saszetka. A, to są te księżniczki z Disneya. Na ołówek. Ja mam teraz jakiś tutaj, może ołówek się znajdzie. Może i nie ołówek, ale zielona kredka się znalazła. Bo ja nigdy tutaj nie mam ołówków. Zawsze muszę iść do sypialni rodziców albo tam, gdzie nagrywam. <laughs> Tam zawsze muszę iść, żeby ołówek wziąć. To jest bardzo dziwne. Tak jest, widzowie. Tutaj w ogóle mamy taką zwyczajną wersję. No, takie kolorki różne. Potem mamy gold, czyli złote. A potem mamy jakieś kente, czyli jakby może kiedy będzie ciepło, to one zmieniają kolor. Nie wiem, widzowie. Byłoby fajnie, jeśli bym dostała... <laughs> Widzowie. To jest... Pachnie, śmierdzi trochę gumą. To jest kopciuszek. Taki kopciuszek, przepiękny kopciuszek. I od razu na zieloną kredkę. No i tak to wygląda. La, la, la. A to gumkuje? Raczej nie, bo ja nawet nie chcę tego sprawdzać, ale raczej to nie jest gumka. Tutaj nawet nie jest napisane. Nie, to nie jest gumka, to chyba. Nie, to nie jest gumka, to po prostu jest, nie wiem, na ołówek takie coś jak gumka. Więc tak, zdejmujemy, stawiamy kredkę, tutaj zabieramy. Potem mamy ostatnią małą saszetkę chyba. To jest taka gigaśna. I tutaj mamy tam, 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 tam.
Psi Patrol! Tak jest. Napisz w komentarzu, kto nie ogląda Psi Patrol. Nie, kto ogląda Psi Patrol. A kto nie ogląda Psi Patrol, to zostawia łapkę w górę. Bo każdy ogląda Psi Patrol. No dobra, nieważne. Tutaj mamy znowu zwyczajne, potem mamy tajemnicze i złote. To są takie pierścionki. Możemy tutaj dostać jakie chcemy, <laughs> jakby takie jak chcemy, jakby nie chcemy, tylko takie różne. Więc no widzowie, otwieramy. A dziś mam jakieś, nie wiem, mam dzisiaj wszystko złote i to w ogóle jest ten. Jak się on nazywał? To jest właśnie od tej paczuszki, jak się on nazywał? Nary? Nie, tak. Napiszcie w komentarzu, jak się nazywa, bo ja już nie pamiętam. Dawno nie oglądałam Psi Patrolu, więc no, coś mi tu wypadło. Aha, tutaj mamy kolekcję. Aha, to jest tylko Sky i Chase, dobra, to jest napisane Chase i Sky. <laughs> Jest, no, po angielsku, no. Więc no, załóżmy sobie pierścionek. O, patrzcie, jak ładnie, takie jest. Czekajcie, pokażę wam jeszcze tak. Bardzo ładne. Z kopciuszkiem będzie idealnie. Więc tak, i mamy tutaj gigantyczną paczuszkę. Nie będę wam pokazywać tutaj dane. Nie, nie, nie. Po prostu mamy taką paczuszkę. No, czy mamy tutaj jeszcze coś? Nie, więc bye bye. W ogóle giga to jest paczuszka. Więc to jest w ogóle za Amazon, jak widać chyba. Tak. Więc tak, widzowie, tutaj otworzymy tutaj już tak po prostu i tutaj mamy coś ciekawego. Tajemniczą paszczkę. Jest mięciutka. Czy to są squishy? Kto oglądał pierwszy odcinek z prawdziwego życia, można powiedzieć, czyli otwieranie squishy, to piszcie w komentarzu. Teraz deszcz za oknem daje, więc no widzowie. Zawsze chciałam to spróbować, takie coś, że tutaj są takie owocki, można tak powiedzieć. I jakoś trzeba pękać. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, no. Sweet i sour, czyli kwaśne i słodkie. Ej, może teraz nie będę tego próbować, bo na odcinku, dlatego, bo to może pryskać gdziekolwiek. Przepraszam widzowie, ale ja tu muszę o tak usiąść sobie wygodniej. I widzowie, może prysnąć w kamerę, albo tutaj, gdzie jest mam okno, albo we mnie, albo tam naszą kolekcję dzisiejszą. Więc może nie będę tego na razie próbować.
Coś tu jeszcze mamy? A tu mamy po prostu mini Oreo Original. Nie wiem, czemu tak pokazałam. Dobra, nieważne widzowie. 7 ich tu chyba tutaj jest. No ale chyba tego nie będę też próbować, bo każdy wie, jak smakuje Oreo, więc no. Tutaj mamy coś jeszcze? Nie. Więc bye bye. Teraz otwieramy to. Nie wiem, co to jest. W ogóle nie mam pojęcia. W tej paczuszce w ogóle też nie widziałam coś. W ogóle nie miałam pojęcia. Aha, to jest nawet otwarte. Mamy... Tak, mamy squish. Widzowie, to jest squish jajeczko. O tak wam pokażę. Ej, mega to jest, ale to jest takie mięciutkie. Otwieramy. Ale no, jak oczywiście musi być klejące. Ale śmierdzi. Ej, czy tam jest w ogóle woda? Bo jakaś też, nie wiem, żółtka tak ten. Ale patrzcie, to tak wygląda. W ogóle <laughs> fajnie to wygląda. Są tutaj dwa żółtka. No, uciekają od was. Takie dwa żółtka. O, żółtka, co? Dobra, nieważne, ale leje. Ja nie mogę. Fajne to. <laughs> Więc widzowie, bardzo fajne do kolekcji. Tu, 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 tu. Tutaj jeszcze coś mamy? Nie. Widzowie, myślę sobie tak, że teraz pójdę szybko po wodę i zobaczymy w ogóle, co to jest. Więc sekundkę, czekajcie tu, ok?
A few moments later.
Dobra, widzowie, już... Ała! <laughs> Już jestem. Mogliście zauważyć, że mam taką kuchenkę, dlatego z tej kuchenki przyczepiło się. Wzięłam, nie wiem, taki garnek, więc teraz sobie tutaj umyjemy naszego kotka. Więc tak, potem sobie go pobrudzimy oczywiście, więc tak. Zobaczymy, jakiego mamy tutaj słodziaka, więc zanurzamy w wodę i musimy go, tak rozumiem. Ej, sobie to tak dziwnie czuć. Okej, jest różowy, widzowie. Bardzo w sumie fajne, więc tak. Myju, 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 myju. Może zobaczyć, jaka to brudna woda już. Ale słodziak. Chyba, nie wiem. <laughs> Zobaczmy, widzowie. Musimy wszystko tutaj umyć. Na, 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 bo on jest cały w tym błocie, można powiedzieć. La, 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 la. Mam tutaj chusteczkę. Więc sobie weźmiemy i go jeszcze tak ociemy. To musimy zabrać, bo błoto nie jest potrzebne w ogóle. Hop, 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 hop. Oczywiście go nie umyłam tak dokładnie, bo i tak zaraz będę go znowu brudzić, więc no.
Widzowie, o taki słodziak. Mamy takiego słodziaka, kotka. Tak jest, widzowie, więc teraz go po prostu pobrudzimy. Tak jest, bo no. Jakaś farba jest chyba. Nie wiem, widzowie, no dobra. Tak, trzeba to otworzyć. Co to jest? To jest coś różowego? Patrzcie sobie, widzowie, o. Dziwne. I teraz błoto będzie. <laughs> Dobra, robię to wszystko nad chusteczką. Teraz tak, polewamy go błotkiem po prostu. O, błotko, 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 la la la. No i co teraz? Po prostu musimy palcem chyba. Po prostu go znowu pobrudzić. Takie widzowie. Brudzimy go znowu, brudzimy, brudzimy, żeby był brudniutki, bo nie chcemy, żeby był czyściutki. Też jestem teraz brudna. No ale dobra, ja tam no. Na odcinek zrobię wszystko. Okej. Okej, czuję się, jakbym była w czekoladzie, ale dobra, nie wnikać. Okej, tak, tak. No, dobra, nie będzie aż taki brudny, jak był, ale no, e tam no. E tam no. Dobra, jakoś go pobrudziłam, z tyłu lepiej mi główka wyszła. Więc widzowie, teraz go trzeba zostawić. Dobra. O, będzie sobie na chusteczce. Błotko musimy O nie, to jest wszystko brudne. Dobra, umyję w tej brudnej wodzie z ręce. O, jajuśku. O, jajuśku, widzowie. Biorę znowu chusteczkę. Dobra, widzowie. Biorę znowu chusteczkę po prostu i myju, myju, myju się. Myju, myju, myju się. Piórko jest teraz brudne, ej. Trochę ciężko zmyć. Dobra, widzowie, etam. To do śmietnika? Trafię? Trafię? Trafiłam. Dobra, widzowie, no to subskrybujcie kanał, dajcie łapeczki w górę. Mam tutaj brud cały. Dobra, widzowie, <laughs> nieważne. Możecie zostawić dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i ja, znaczy kotek teraz będzie sobie stygnął. W ogóle naprawdę, widzowie, to jest bardzo ciężkie ten zombiak i bardzo mi się podoba to jajeczko. O, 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 o. <laughs> Dobra, widzowie, to widzimy się w następnym odcineczku, raczej w grze. Tak, o, więc pa, pa.